Dzień dobry, Jakub Szymanuszka, O B D Serwis. Dzisiaj mamy takie piękne autko. To jest MINI Countryman. Tutaj w fajnej wersji All four, czyli pewnie cztery na cztery. Na kierownicy John Cooper Works, czyli jak to się mówi, ten wzmocniony. Co tu się dzieje? Tutaj dorabiamy kluczyk. Jest to wersja europejska, osiemset sześćdziesiąt osiem megaherców. Jak to zrobimy? Możemy zrobić to po złączu O B D. Niestety jest to ryzykowne, ponieważ jak podejrzewam, to jest dwa tysiące piętnasty rok albo czternasty i jest tutaj najnowsza na tamten moment wersja modułu C A S, C A S trzy plus plus i metoda polegająca na zrobieniu tego przez złącze O B D polega na fleszowaniu tego modułu. Jest to dość ryzykowne, może ten moduł się uszkodzić. Oczywiście da się to przewrócić, ale zawsze bezpieczniej jest tutaj ten moduł zdemontować. Niestety w Mini jest on montowany w nieprzyjemnym do demontażu miejscu, czyli pod deską rozdzielczą. Gdzieś tutaj w tych okolicach. Z tego co pamiętam, nie jest aż tak dużo roboty z tym demontażem. To wygląda dość przerażająco, ale ta deska chyba dzieli się na dwie części i demontujemy chyba tylko tą górną część. Muszę sobie to przypomnieć. Dawno tego nie robiłem. Zakładam, że pójdzie sprawnie. Biorę się do pracy, zdejmuję deskę, demontuję moduł C A S, biorę go na stół, programuję na stole, przygotowuję kluczyk do douczenia i potem nowo przygotowany kluczyk douczam już bezpośrednio na samochodzie. Zapraszam do oglądania. Aktualizacja po godzinnej walce z Mini. Auto wygląda w ten sposób. Jest troszkę rzeczy rozebranych. Niestety pomyliłem troszkę tutaj wersję auta. Ostatnio zdejmowałem deskę, a w zasadzie górną część deski. To był zwykły Mini Cooper, to jest Mini Countryman. I tutaj jest dużo więcej rzeczy do zrobienia. Trzeba praktycznie całą konsolę, tą środkową tutaj na desce rozebrać. Wszystkie możliwe śruby mocowania odkręcić. Jest to przynajmniej całodzienna robota. W związku z czym podjąłem decyzję, żeby spróbować zrobić to po złączu O B D. I jestem w trakcie wgrywania oprogramowania aktualizacji Flash. Taka aktualizacja, czyli tak zwany downgrade, pozwoli nam na odczyt informacji o kluczu, utworzenie nowego kluczyka i dopisanie go do samochodu. Jest to ryzykowne, natomiast zabezpieczyłem się jak mogłem. Tutaj przede wszystkim poprzez backup napięciowy.
Podpiąłem prostownik inwerterowy, kontroluję napięcie, mamy w tej chwili czternaście sześć i mam nadzieję, że wszystko powinno być ok. Także nie ma ryzyka, nie ma zabawy. Procedura się kończy. Kończy się upload części dwa na dwa tego flasha. Sprawdzanie podpisu i zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Czy będę mógł bezpośrednio dodać kluczyk i tak dalej. Sprawdzanie podpisu ok, wgrywanie zakończone. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Umieść kluczyk w stacyjce i włącz zapłon. Kluczyk mam pod autem, bo w związku z tym, że jest to keyless, kazali go wyrzucić z auta. Umieszczam w stacyjce i włączam zapłon. Zapłon jest. Klikam OK. Zaktualizowano pomyślnie. O, tutaj mamy informację, że jest autoryzacja udana, logowanie Security Access. Zapisujemy sobie oryginalne dane kluczyka. Zaraz sobie dodamy nowy kluczyk. Mam w takim razie dane klucza odczytane. Wybieram sobie nieaktywną pozycję, na przykład pozycję trzecią. Wybieram opcję przygotuj dealer key przez programator. Nowy klucz mam tutaj. Przygotuj dealer key przez programator. Wykonuję, proszę umieścić nowy klucz. Ok. Czy nowy klucz to keyless go? Tak. Tutaj jest informacja, że jedno auto w tym systemie może mieć maksymalnie dwa klucze keyless. Żeby one działały tak jak powinny, muszę, muszą być tylko dwa klucze, czyli ten, który jest nieaktywny, w naszym przypadku jest to klucz drugi, muszę deaktywować. Zaraz to zrobię. Klucz dopisany i zablokowany. Uruchom auto, aby sprawdzić. Jeśli nie możesz uruchomić klucza, użyj opcji Add Key. To, co muszę teraz zrobić, to wyjmuję klucz oryginalny i wkładam wygenerowany przez nas kluczyk i on powinien nam automatycznie się rozpoznać. O, i chyba nawet już się aktywował. Włączamy zapłon. Spróbujemy odpalić. I wszystko ok. O, jakieś błędy, które zaraz sobie wykasujemy. Natomiast wygląda na to, że kluczyk działa. Sprawdzę sobie działanie pilota. Nie wiem, czy słychać? Chyba słychać. Otwiera, zamyka. Wszystko ok. Jeszcze sobie sprawdzę w tej chwili, czy działa keyless. Tutaj potwierdzę. Jeszcze raz odczytuję informację o kluczu. Dane odczytane i w tej chwili mamy już trzy klucze dopisane. I to, co ja zrobię w tej chwili, to klucz drugi został zgubiony. Wiem, bo sprawdziłem to wcześniej i wybieram opcję wyłączania klucza. Ta operacja zaktywuje klucz numer dwa. Tak.
I po ponownym odczycie widzimy, że klucz pierwszy, pokażę, czyli ten, który był oryginalny w aucie, jest aktywny. Klucz drugi jest wyłączony, ale nie usunięty. Jeśli się znajdzie, możemy go ponownie aktywować. Ostatnim krokiem będzie sprawdzenie, czy nowy kluczyk posiada funkcjonalność keyless. Tak jak wcześniej mówiłem, w przypadku tych systemów tylko dwa aktywne klucze mogą pracować w systemie keyless. Po tym, co zrobiliśmy przed chwilą, usunęliśmy, wyłączyliśmy klucz numer dwa i tylko dwa klucze, dotychczasowy i nowy przez nas dopisany, jest aktywny. Klucz mam w ręce, kładę go sobie gdzieś tutaj. Oryginalny klucz mam usunięty z auta i próbuję uruchomić, włączyć zapłon. I próbuję uruchomić. Odpala, wszystko działa. Oczywiście zaraz sobie te błędy sprawdzę, skasuję, żeby tutaj było czysto. W tej chwili tylko błąd sterownika silnika się świeci. Prawdopodobnie jest to jakiś błąd komunikacyjny w związku z tym, że wykonywaliśmy programowanie modułu. Usunięcie wystarczy. A tymczasem to wszystko, jeśli chodzi o dopisanie klucza. Ja sobie oczywiście jeszcze dorobię grot, ale to nic specjalnego, nic ciekawego. Nie będę tego pokazywał. No i oczywiście muszę złożyć całą deskę, to co do tej pory rozebrałem. Mam nadzieję, że pójdzie to szybciej teraz, ale troszkę roboty jeszcze mnie czeka. A tymczasem dzięki bardzo za obejrzenie i zapraszam do kolejnych filmów.